Teraz mamy nawet informację. W Izraelu rozdaje się ludziom, którzy nie mówią po polsku, którzy w ogóle gdzieś tam żadnych związków z Polską nie mają, daje się obywatelstwa. Ukraińcom daje się, nikt nie sprawdza, czy to nie był czasem potomek człowieka, który tutaj całe wsie mordował, prawda? Nikt tego nie sprawdza. Dostają polskie obywatelstwa tak sobie. Nikt od nich nie wymaga nawet takiej przysięgi lojalności. Każdy kraj, ja wiem, jak wygląda przyznawanie obywatelstwa w Stanach Zjednoczonych. Wiem, jak to wygląda na przykład we Francji, jakie trzeba, no, że trzeba przysięgać lojalność temu krajowi. No nie ma tak, że ktoś bierze obywatelstwo, a potem może sobie, że tak powiem, z flagą banderowską latać. No to takie rzeczy to tylko w Polsce, prawda, są możliwe. Dla mnie taki człowiek, który się sprzeniewierza Polsce, powinien w trybie natychmiastowym być takiego obywatelstwa pozbawiony. Dlatego musimy coś zrobić, proszę Państwa. Ja nie wiem, co zrobić. Ja nie wiem, musimy się jakoś obronić, bo dzieją się rzeczy fatalne dla nas, strasznie złe. No ale przecież szkoda. Szkoda, to jest nasze. Dlaczego mamy sobie dać to odebrać bez żadnej walki? Pozwalać takim grupom jakichś ksenofobów nas tutaj prześladować, prawda? Którzy jeszcze robią nabór obcokrajowców, żeby Polaków po sądach włóczyć. Musimy stworzyć zrobić jakiś odpór. Po prostu ja żądam, żeby którekolwiek z przyzwoitych ugrupowań, no nie wiem, nie mamy w tej chwili w Sejmie w zasadzie poza Konfederacją, no i to też jeszcze jest to tylko ewentualnie ta grupa związana z koroną, aby wystąpić o powstanie, panie redaktorze, nawet niech oni tego odmówią, stworzenia komisji do spraw zbadania działania grup, które podają i prześladują poprzez polskie sądy polskich obywateli, a złożone są z cudzoziemców. Kto finansuje te ugrupowania? Dlaczego je finansuje? I żeby w ogóle ogarnąć temat, w sensie ile tych ludzi jest, zebrać ich do kupy, policzyć i wziąć ich w obronę. Bo coraz więcej osób ginie w milczeniu. Tu nie chodzi o panią Kulińską. Pani Kulińska już ma swoje lata, ma swoją rodzinę, która nawet jak ją będą chcieli kopać, to będzie wysyłać nawet do więzienia paczki, tak jak naszemu nieszczęsnemu panu Łukawskiemu, też człowiekowi w lecie, którego też za to, jak za stalinowskich czasów, prawda, bo nie chciał się resocjalizować, nie chciał się resocjalizować, czytając ukraińskie książki. Proszę Państwa, no to jest cyrk, no to jest tak jak za stalinizmu.